W jednym z poprzednich filmików pokazywałam Wam cztery propozycje książek francuskiego autora, ilustratora Hervé Tulleta, a dzisiaj mam przed sobą kolejne dwie jego książki, ale książki, których bohaterem jest Turlututu. Hervé Tullet, autor bestsellerowej książki Naciśnij mnie, zaprasza Was w podróż po magicznym świecie wyobraźni. Włączając dzieci do tej interaktywnej zabawy, okazuje się, że wyobraźnia dzieci jest naprawdę niczym nieograniczona. Abracadabra, hokus pokus, jestem Turlututu i zapraszam Was do wspólnej zabawy w czary mary. Poznajcie moje przygody i magiczne sztuczki. To jak zajrzymy do kilku stron tych dwóch książek? Może najpierw Turlututu, a kuku to ja. Cześć, nazywam się Turlututu, jak się masz? Mam nowy statek kosmiczny, chcesz go wypróbować? Naciśnij przyciski, to polecimy. I już dziecko może zacząć manipulować tą książeczką. Naciska przyciski, co się stanie? Ulala, jak tu ładnie, trochę jednak zimno. Mhm. Lećmy dalej. Użyj przycisków, żebyśmy mogli stąd odlecieć. No to przemieszczamy się. Góra, dół. I gdzie jesteśmy? O tak, to był dobry pomysł. Jednak teraz jest mi zbyt gorąco. Zabierz mnie stąd szybko. Wciśnij proszę guziki. Góra, dół, to może teraz troszkę w prawo. Ojejku, super, rozejrzyj się tu trochę. Do zobaczenia. Będziemy rozglądać się po kolejnych kartach tej książki. Myślę, że już wspólnie z naszymi pociechami. I kilka stron Turlututu Abracadabra. Podoba mi się, że bezpośrednio do odbiorcy zwraca się narrator tych książeczek. Hej słodziaku, tak ty, jeszcze palcem pokazuję, posłuchaj mnie uważnie. Właśnie na ciebie patrzę i też dobrze cię słyszę. Nie wierzysz mi? Chcesz się przekonać? A więc zamienię się w przystojnego królewicza, jeśli położysz palec na swoim nosie. Tylko nie wkładaj go do nosa i jednocześnie powiesz pupcia pups. <laughs> I co się stanie? No faktycznie zmienił się w królewicza. Świetnie, udała nam się ta sztuczka. Wasze dzieci będą czarować, zobaczcie, też zamienią się.
Iluzjonistów, magików. Możesz już przestać gilgotać się po nosie. Wrócę do swojej postaci, jeśli powiesz teraz dwa razy pupcia pups. Dwa razy. Pupcia pups. Brawo, udało Ci się. Bawimy się dalej. I jak myślicie, co odpowiedzą Wasze dzieci? Ja myślę, że tak, bo będą ciekawe, co będzie się działo na następnych kartach. Zatem posłuchaj uważnie. Możesz sprawić, że zniknę. Chcesz się przekonać? Zobaczcie, Wasze dzieci mają taką moc sprawczą. Musisz zamknąć oczy, klasnąć dwa razy w dłonie i powiedzieć abracadabra, abracadabra, repust sei. I co się stanie dalej? Przekonają się o tym Wasze dzieci, gdy sięgniecie po te interaktywne książeczki. Zapraszam Was do zabawy z książkami Hervé Tulleta wydawanymi przez wydawnictwo Babaryba.